Witam bardzo serdecznie. Z tej strony Mikołaj. Dzisiaj założymy wspólnie konto Liberty Reserve. Jest to trzeci procesor płatniczy, wykorzystywany najczęściej w programach zarobkowych w internecie. Jest chyba również największym i najstarszym programem. Są co prawda troszeczkę problemy z polskimi sprawami typu doładowania i tak dalej, ale jest bardzo popularny i na przykład możemy walutę Liberty Reserve sprzedawać na różnych kantorach internetowych bez żadnego problemu. A więc zaczynamy. Wchodzimy na stronę edochody.pl, procesory płatnicze, Liberty Reserve. Klikamy banner, zostajemy przekierowani na stronę procesora i od razu możemy zacząć rejestrację. Imię w pierwszym, w drugim polu wpisujemy nazwisko, nazwa konta. W moim przypadku będzie to edochody.pl, na przykład e-mail. Jeszcze raz wpisujemy ten sam e-mail dla potwierdzenia. Teraz informacje bezpieczeństwa, czyli hasło zabezpieczające, na które musimy odpowiedzieć, jeśli byśmy na przykład chcieli odzyskać swoje hasło, PIN lub tak zwany master key, czyli to taki jest klucz bezpieczeństwa. Możemy wybrać jedno już z gotowych pytań, i które brzmią tak. Imię panieńskie matki, miejsce, miasto urodzenia, nazwa szkoły średniej, imię pierwszej miłości, czyli nazwisko można również podać przecież. Ulubione zwierzę, książka, serial, film, kwiat, kolor i custom question. I po wybraniu custom question możemy sobie wpisać własne. Na przykład jaki jest mój ulubiony kolor. Radziłbym nie używać w ogóle polskich znaków, również w imieniu i nazwisku, gdyż możemy mieć z tym problemy. Potem różne dziwne znaczki mogą nam wyskakiwać. Wracając do pytania, tutaj możemy wpisać swoje własne, a answer to jest odpowiedź na nie. Pamiętajmy, że musimy wpisać dokładnie tak samo jak teraz, w momencie, kiedy byśmy potrzebowali użyć tego hasła i na nie odpowiadać. Tutaj w tym dużym polu wpisujemy wiadomość powitalną, którą przy każdym logowaniu będziemy widzieć i będziemy potwierdzać, czy jest ona zgodna z tym, co tutaj wpisywaliśmy. I na przykład wpisujemy: zrób dobry interes dzisiaj.
Dalej funkcję konta tutaj zostawiamy. Nie będzie nam potrzebny biznesowy typ. I jeszcze tylko wystarczy wpisać cyfrę, którą tu widzimy. Takie zabezpieczenie oczywiście. I klikamy Agree. I tutaj już skończona jest cała sprawa rejestracji. W tym miejscu mamy wszystkie informacje. Najlepiej tą stronę sobie wydrukować, ewentualnie przepisać te informacje dokładnie lub gdzieś skopiować. No jak widać, hasło jest dosyć skomplikowane. Dostaniemy również to oczywiście na maila, dokładnie z tymi samymi danymi. O, dostaliśmy maila już z Liberty Reserve. Tutaj mamy numer konta, więc jednak nie ma tam tych informacji. Ten numer konta kopiujemy, wklejamy tutaj. Jeśli jesteśmy na naszym prywatnym komputerze, na przykład w domu, możemy kliknąć, zaznaczyć ten box, wtedy będzie od razu zapamiętane to logowanie na komputerze, nie będziemy musieli za każdym razem tego samego wpisywać. Hasło. Hasło to jest to. Wklejamy. Można też wpisać z klawiatury, która jest tutaj wyświetlana na stronie. Wpisujemy numer captcha, klikamy Next. To jest właśnie w tym miejscu się wyświetla nasze powitanie, które sami wpisaliśmy, zrób dobry interes dzisiaj, takie było wpisywane podczas rejestracji. Potwierdzamy, że jest poprawne i klikamy Continue. I teraz jeszcze jedna uciążliwa rzecz, która jest tylko w Liberty Reserve. Musimy wpisać PIN. Więc klikamy Login PIN. Wyświetla nam się klawiaturka. Nie możemy tutaj wpisywać w ogóle z klawiatury nic. Tylko musimy używać tej klawiaturki, która się wyświetla. Nasz login PIN to jest 36261. Nie wpisujemy. 36261. Login. Jest to najbardziej uciążliwy krok przy każdym logowaniu. Przy pierwszym logowaniu oczywiście musimy nasze informacje wypełnić. Jest to adres, czyli ulica, numer domu, mieszkanie na przykład, jeśli mieszkamy na przykład w bloku, miasto, państwo, czyli Poland, Polska, state region, no to województwo, Kod pocztowy bez myślnika prawdopodobnie będzie trzeba wpisywać. Data urodzenia w takim formacie, czyli to jest miesiąc, dzień i rok. Numer telefonu, szukamy Polski, 48 i komórkowy. Teoretycznie tutaj jest numer komórkowy do wpisania, ale bardziej się naprawdę przydaje tutaj tylko wpisać. Tutaj trzeba inaczej domowy wpisywać. I tutaj mamy, do czego będzie używane konto. Do płatności za gry internetowe, do płatności za sprzedaże internetowe, niekomercyjne, własne jakieś prywatne płatności, komercyjne czy biznesowe płatności, forex inwestycje albo inne. Możemy wybrać forex inwestycje i nasz zawód, czy czym się zajmujemy w życiu. No tu jest dosyć mało do wyboru, jak w innych jest zdecydowanie więcej w procesorach. Dla mnie będzie student i submit. I zalogowaliśmy się na nasze konto w Liberty Reserve. Mamy tutaj nasz numer konta, nazwę konta, typ, datę utworzenia. Tutaj mamy wartości, jakie mamy na koncie. Oczywiście to jest 00 wszędzie, dopiero jest założone. Logi bezpieczeństwa, czyli z jakiego IP było logowanie i rejestracja. Tam będzie oczywiście tego więcej z każdym następnym logowaniem. I to jest tyle, jeśli chodzi o samo założenie konta na Liberty Reserve. Dziękuję bardzo. Wszelkie pytania oczywiście proszę komentować na YouTubie, na stronie. Proszę pisać maile lub kontaktować się na Skype'ie. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.